Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy. Dzień dobry, czternastego maja. Zapraszam Was. Zapoznajcie się z kolejnym fragmentem listu napisanego przez świętego ojca Pio do Rafaeliny w październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku. Usprawiedliwienie naszej bezbożności jest dziełem tak wielkim, że jak mówią, Bóg okazał większą potęgę w naszym nawróceniu niż przy wydobywaniu z nicości nieba i ziemi, gdyż przeciwstawienie grzesznika i łaski jest większe niż przeciwstawienie nicości i bytu. Nicości bliżej jest do Boga niż grzesznikowi. Dlaczego? Otóż, jako brak istnienia, nicość nie zawiera w sobie żadnej możliwości przeciwstawienia się Bogu. Grzesznik natomiast, jako rzeczywisty byt i istota obdarzona wolnością, może się przeciwstawić wszystkim zamiarom Boga. Poza tym w dziele stworzenia mamy do czynienia z porządkiem przyrodzonym. Natomiast usprawiedliwienie bezbożnika należy do porządku nadprzyrodzonego, boskiego. Ach, gdyby wszyscy zrozumieli, z jak wielkiej nędzy i poniżenia wydobyła nas wszechmocna ręka Boga. Ach, gdybyśmy mogli choćby na jeden moment wniknąć w to, co zdumieniem napełnia same duchy niebieskie, a mianowicie w stan, do którego wyniosła nas łaska Boga. Jesteśmy ni mniej, ni więcej, tylko Jego dziećmi, przeznaczonymi do królowania z Synem przez całą wieczność. Gdy duszy ludzkiej Bóg zezwoli przeniknąć tę tajemnicę, wtedy dusza może prowadzić życie w pełni niebiańskie. O nędzna kondycjo ludzkiej natury! Ileż to razy niebieski Ojciec chciałby nam odsłonić swoje sekrety, a tymczasem nie może tego uczynić, ponieważ nasza złość pozbawia nas zdolności ich poznania.
Oby Bóg położył kres tej nędzy, temu opuszczeniu. Niech raz wreszcie przepadnie królestwo szatana i na dobre zatriumfuje sprawiedliwość. W naszych medytacjach często rozważamy wyjaśnione przed chwilą prawdy, a w ten sposób umocnimy się w cnocie, uszlachetnimy się w naszych myślach. Moi mili, czternastego maja przypada święto świętego Macieja Apostoła, nazywanego także Mateuszem. Był jednym z dwunastu apostołów Jezusa Chrystusa. Święty Maciej był jednym z pierwszych uczniów Jezusa. Wybrany został przez apostołów do ich grona, na miejsce Judasza, po jego zdradzie i samobójstwie. W Ewangeliach jest opisany jako uczony celnik, który został wezwany przez Jezusa, aby stać się jego uczniem. Hebrajskie imię Matijach oznacza dar Jahwe i wskazuje na żydowskie pochodzenie Macieja. Jego głównym zadaniem było głoszenie Ewangelii po zmartwychwstaniu Chrystusa. Według tradycji chrześcijańskiej, po zesłaniu Ducha Świętego, apostoł Maciej Mateusz wyprawił się na misje ewangelizacyjne. Miał głosić dobrą nowinę w Judei, Etiopii, Macedonii. Znany był też ze swojego gorliwego zaangażowania w szerzenie nauk Jezusa oraz umartwianie się dla Jego sprawy. Głosił, iż z rzeczy doczesnych można wprawdzie korzystać, ale nie trzeba do nich serca przywiązywać. Trzeba walczyć z ciałem i odejmować mu wszystko, co do niepożądanych zmysłowości wiedzie. Trzeba mianowicie dążyć do tego, aby dusza rosła i wzmacniała się przez wiarę i poznanie prawdy.
Równie dobitnie było jego napominanie, aby bliźnim dawać tylko dobry przykład i modlić się za nich. Historia podaje, że na koniec swego żywota Mateusz został ukrzyżowany, a jego ciało pochowane w Etiopii. Jego śmierć miała miejsce w okolicach roku osiemdziesiątego naszej ery. Relikwie zostały później przeniesione do Rzymu i złożone w bazylice świętego Mateusza Macieja. Święty Maciej Mateusz jest czczony przez Kościół katolicki jako męczennik i świadek wiary. Jego życie zachęca do wierności wobec Chrystusa i gorliwej posługi Ewangelii. Z ciekawych wydarzeń historycznych możemy dowiedzieć się, że czternastego maja tysiąc dziewięćdziesiątego szóstego roku wyruszyła pierwsza wyprawa krzyżowa, pierwsza krucjata do Ziemi Świętej. Wyprawa wojenna, która zapoczątkowała okres zbrojnych krucjat z pierwszym, a zarazem podwójnym obranym celem zdobycia Jerozolimy oraz uwolnienia wschodnich chrześcijan spod islamskich władzy. W Polsce czternastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w szpitalu zmarł dziewiętnastoletni maturzysta Grzegorz Przemek, pobity dwa dni wcześniej przez funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej w komisariacie przy ulicy Jezuickiej w Warszawie. Moi mili, na koniec tylko wspomnę, iż na YouTube jest to ważne, aby po wysłuchaniu filmu kliknąć kciuki w górę. I jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, może to zrobić w każdym momencie, aby słowa świętego Ojca Pio dotarły do jak największej liczby słuchaczy na YouTube w Polsce czy Polaków za granicą na całym świecie. Tak więc, moi drodzy, na dziś to już koniec. Zapraszam jutro. Do usłyszenia. Zostańcie z Bogiem. Pa!